Hej, będziemy dzisiaj wykonywali twój makijaż do snu. Dokładnie tak, do snu. A kto ci powiedział, że nie można się malować do snu? No cóż, zasady są po to, żeby je łamać. Wiem, że cię to bardzo zrelaksuje. Zaufaj mi. Zapalimy sobie świecę, żeby już na starcie stworzyć przyjemny, relaksujący klimat. Cynamon. Mam nadzieję, że lubisz cynamon. Powąchaj. Dobrze. I oczywiście zapałki. Ojejku. Płonie razem z zapałką, nie wiem, czy to jest problem. Utknęła mi zapałka w świecy. Przez to płomień jest jeszcze bardziej płomienisty. No cóż, nie do końca taki był plan, ale chyba mi to nie wadzi. Odłóżmy to na bok, żeby zniwelować zagrożenie pożarowe. Ja widzę, że ty jesteś dzisiaj bardzo zestresowana, to wiesz co, zanim rozpoczniemy robienie makijażu, to może ci dam coś na uspokojenie. Mam tutaj tabletki. Spokojnie, to nie są żadne psychotropy, to są tabletki ziołowe z walerianą. Więc na pewno ci nic potem nie będzie. Na pewno już kiedyś takie coś brałeś. Dobrze, to weź sobie jedną tabletkę i oczywiście tak, tak popijesz to wodą. Doskonale. Ej, gdzie ci tę wodę położyć? Dobrze, to w każdej chwili możesz sobie popijać, nie zapomnij o tabletce. Dobra, to teraz zajmiemy się twoją Twarzą. Na początek oczyścimy skórę. Woda powinna być lekko ciepła, jest ok. To w porządku. Czujesz już, jak się ta woń cynamonowa unosi w pokoju. Bardzo przyjemne, bardzo przyjemne. Okidoki, to teraz tutaj mam. A, jeszcze jej nie używałem nigdy na sobie. Ty będziesz pierwsza, na której ją użyję, z Nivei, pianka oczyszczająca z wodą różaną. Ja kocham wodę różaną. Tutaj też, tutaj też mam mgiełkę różaną, też będziemy mogli na tobie użyć, jeśli będziesz chciała, więc... Kocham róże, kocham róże. Okej, tyle powinno wystarczyć. Piękny dźwięk. Jakby któryś przy... kosmetyk był nieprzyjemny dla twojej skóry, jakby któryś miał, nie wiem, nieprzyjemną woń, to mi to powiedz oczywiście, bo nikt tutaj ci nie chce zaszkodzić. Chcę dla ciebie jak najlepiej. Tak. Dobrze, teraz to zmyjemy tą samą wodą co wcześniej. Dobrze, teraz pozwól, że zastosujemy tonik i tonik z hibiskusa.
Teraz jeszcze chciałbym zastosować na twojej skórze serum z kwasem hialuronowym. Wiadomo, że najpierw pielęgnacja, dopiero potem makijaż. Niestety nie potrafię tego otworzyć. Mam takie malutkie, bezbronne rączki. No nie wiem, czy nałożymy ci to serum. No to się okazało być bardziej skomplikowanym zadaniem niż myślałem. No niestety, o, udało się. Już się chciałem poddać, ale jednak, jednak w tym życiu trzeba walczyć do końca. Okej. Na podbródek. Dobrze, teraz tak uklepujemy. Przyniosę to był za dźwięk. Klep, klep, klep. Okay, teraz damy krem na twoją skórę. Krem z aloesu. Lubisz, lubisz aloes? To spoko. Tak w tle krzyczy mój tata właśnie. To znaczy rozmawia, ale kiedy on mówi, to tak naprawdę krzyczy, bo to jest jego naturalny stopień głosu. Co prawda prosiłem go, że mógłby być trochę ciszej, ale niestety prośby to nie groźby i prośby się nie zawsze trzeba słuchać. Człowiek może prosić, ale niestety z różnym skutkiem.
No, trochę to słychać. To jako grzecznie poproszę o ciszę. Za chwilę wrócę do ciebie, kochanie. Powróciłem. Cisza idealna. Wsłuchajmy się w tę piękną ciszę. Dobra, to teraz... To teraz możemy przejść do wykonywania makijażu. Chcesz jeszcze jedną tabletkę, to oczywiście mogę ci dać. Proszę bardzo, częstuj się, bierz ile chcesz. Tylko nie przedawkuj. Nie no, tego się raczej nie da przedawkować, ale jak weźmiesz za dużo tych tabletek, to może być ci potem niedobrze, więc góra dwie, żeby nie przesadzić. Okej, to teraz tak. Eee, właśnie mogę jeszcze ci spsikać, spsikać twarz mgiełką różaną, jeśli chcesz, zanim przejdziemy do makijażu. Ja też. Oj. Uwielbiam to uczucie. Bardzo, bardzo przyjemne i rześkie. No okej, to teraz podkład. Ojejku. Mam taki podkład w pudrze. Podkład mineralny. O, dobra. On jest bardzo leciutki. I nawet chyba taki podkład mi się podoba bardziej niż, niż w płynie. Bo go tak nie czuć i skóra bardziej oddycha. No to jest N trójka. Mam nadzieję, że to jest dobry odcień, bo w tym świetle też nie do końca widzę. No trochę za ciemny chyba jest ten odcień, ale nikt nie zauważy. Dobrze. A to teraz korektor. Użyjemy jednego korektora pod oczy, a drugiego korektora użyjemy na te zaskórniki, które masz na policzkach. Dobra. Teraz tak pod oczy.
Ok. Teraz ten drugi korektor, który będzie idealny na przykrycie niedoskonałości skóry. Tutaj jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Mogę użyć tej samej gąbeczki. Okej. Klep, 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 klep. Okej. Teraz skupimy się na twoich oczach. Mam taką paletkę. Idzie lato, to myślę, że możemy skupić się na takich kolorach bardziej żywych. Co powiesz na żółty i pomarańczowy? Tak. Na żółto z takim pomarańczowym wykończeniem. Będzie to bardzo ładnie wyglądać. Pozwól, że wezmę to, czego potrzebuję. Dobra, trochę tego żółtego. Z drugiej strony tak samo. Dobra. I teraz użyjemy pomarańczowego.
Tak samo z drugiej strony. Ktoś tam stuka teraz. Ojejku, jejku, jejku, jejku. Makijaż do snu robiony w połowie dnia to nie był najlepszy pomysł z mojej strony. Takie rzeczy jednak lepiej robić wieczorami. Prawda? Staram się robić A S M R wieczorami, ale jednak jak mnie w ciągu dnia najdzie ochota, to, to ciężko się powstrzymać, prawda? Też w ciągu dnia jest więcej siły, żeby nagrywać dłuższe odcinki. No cóż. Wracamy, wracamy do roleplayu. Teraz to blendujemy, kochana. Żeby było miękkie przejście między żółtym a pomarańczowym. Dokładnie takie miękkie przejście i tak samo z drugiej. Tak samo z drugiej strony, kochana. Tak samo z drugiej. Perfekto. Zrobię ci też kreski. Dobra. I teraz bardzo cię proszę, żebyś była nieruchomo. Zrobimy to powoli. I jeszcze tutaj pociągnę elegancko i tak samo tutaj dalej się nie ruszaj. Aha, no, mnie się bardzo podoba, wyszło, wyszło równo. Perfekcyjnie wyszło, to się rzadko zdarza, ale naprawdę mi to dobrze wyszło. Okej. Okay. Mam też maskarę do rzęs. Okej. Do góry, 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 do góry. Drugie oczko. Pyk, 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 pyk. Ekstra. Bardzo mi się podoba, jak wyglądasz teraz. To znaczy wcześniej też wyglądałaś cudownie, ale teraz wydobyliśmy jeszcze bardziej piękno z twojej twarzy. Mam też kredkę do brwi. Masz dosyć rzadkie brwi, więc poprawimy trochę ich kontur. Aha, i tutaj też.
Pięknie, bardzo pięknie. Na usta nałożymy ci szminkę, pomadkę właściwie So Juicy. O. Zrób. Pięknie. A, no i oczywiście musimy cię na końcu jeszcze bez dwóch zdań przypudrować, prawda? Dobra. Ekstra. A myślę sobie, czy jest jeszcze coś, co możemy zrobić. Wydaje mi się, że to wszystko. Okej. Zgasimy te świece, żebyś w nocy nie spłonęła przypadkiem. Nigdy nie wiadomo ze świecami, nie wolno zostawiać do snu e, tego typu atrakcji. Ta zapałka tutaj dalej jest oczywiście. Cudowny zapach. Okej. E, to jak się teraz czujesz, powiedz mi? No to bardzo się cieszę. Bardzo, bardzo miło, że tak mówisz, bardzo fajnie. Okej. To zanim pójdziesz spać, to użyjemy e, takiego kielicha, który wydaje dźwięki o bardzo przyjemnej częstotliwości i to ci pomoże usnąć. Okej, tylko trochę. Tylko na pewnych konfiguracji. Gotowa?
Okej. To dobranoc, idź spać.